Dzień dobry, witajcie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić słupek na szydełku. Przechodzimy do robienia słupków. Aby wykonać słupek, będziemy przez oczko przekładać szydełko. Oczko to jest tutaj te dwie nitki. O, tutaj widzicie tą dziurkę. Tu będzie pod tymi dwoma nitkami przechodziło. Żeby wykonać słupek, nawijamy na szydełko sznurek, wkładamy szydełko właśnie w oczko, pobieramy tą wolną nitkę i mamy teraz na szydełku trzy nitki. Pobieramy nitkę i tą nitkę przeciągamy przez pierwsze dwie pętelki. Mamy już tylko dwie i znów pobieramy. I tak wygląda gotowy słupek. Jeszcze raz. Nawijamy, wkładamy w oczko łańcuszka. Do tej robótki, którą teraz wykonuję, będę wkładać teraz w tą samo oczko, w które poprzednio. Mam trzy nitki na szydełku. Pobieram nitkę i przekładam przez dwie. I jeszcze raz pobieram i przekładam przez dwie. W następnym oczku robię dokładnie to samo. Nawijam na szydełko, wkładam szydełko w oczko, pobieram sznurek, przez dwa oczka przeciągam, pobieram i przez dwa oczka przeciągam. To wszystko. Tu mamy gotowe słupeczki. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmie.